Dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Radzie na weekend. <laughs> Tym razem zobaczymy, jaka rada dla każdego znaku kolejno na weekend. Kochani, otworzyłam możliwość zadawania pytań do mnie. Cały regulamin zostawię Wam pod spodem. Śmiało zachęcam do tego, żeby te pytania zadawać. Możecie je zadawać przez cały weekend. Później dam znać, kiedy znowu i czy jeszcze, czy nadal, bo jestem w trakcie przeprowadzki, więc jeszcze nie wiem, jak to się będzie realizować. No to co? Zaczynamy. Pod spodem czasówka, możecie od razu na osi czasu przewinąć do swojego znaku. Słuchajcie odgłosy z korytarza. Mam wrażenie. No, na szczęście już się przeprowadzam. Okej. Karta rada na weekend dla każdego znaku. Na weekend dla każdego znaku kolejno. Baranek. Rada dla barana na weekend. Byk. Bliźnięta. Rak. Lew. Panna. Waga. Skorpion. Strzelec. Koziorożec. Wodnik i ryby. Słuchajcie, ale hałasy za oknem, za drzwiami. No mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam to za mocno. No to co, rozpoczynam od baranków. Rada dla osób spod znaku barana na weekend. Kochani, jest wszechświat. Także duża sprawa, bo wszechświat mówi o takich wielkich sprawach, no właśnie, jak na przykład przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania, zmiana szkoły, może otwarcie się na nowy związek i tak dalej. Karta Wszechświata bardzo często symbolizuje ogromną świadomość wynikającą z naszych doświadczeń, jakiś sukces, karmiczne spełnienie, wyzwolenie, osiągnięcie, ale też wielką zmianę, tak? Tylko że poprzez te zmiany osiągamy satysfakcję i ewolucję. Także tutaj myślę, że to jest spora sprawa. Jeżeli chodzi o kartę dnia, czy kartę weekendu w tym wypadku, no to jest to, mam nadzieję, czas pełen radości, pełen zmian, pełen sukcesu, osiągnięcie tego, co się zamierzało, tak? I że sprawy toczą się tak, jak sobie zaplanowaliśmy. No, sama karta Wszechświata często radzi, żeby gdzieś tam szukać swojego miejsca w tym wszechświecie, nawet jeżeli oznacza to zamknięcie jakiegoś cyklu, otwarcie się na nowe i to jest właśnie tutaj napisane.
Celebruję życie i witam nową energię. Zatem ja czuję, że sukces przed Wami, że jakieś zwieńczenie, zadowolenie w związku z tym, jest szansa na otwarcie się na coś nowego. Duża zmiana taka, jaką sobie zaplanowaliście, tak? Czyli jest szansa rozpocząć coś dużego, nowego, ale też zakończyć, świętować sukcesem i powodzeniem. Super. Byk. Mamy sąd. No na razie same wielkie arkana. Kochani, karta sądu mówi o potrzebie bardzo często wybaczenia, porozmawiania, załatwiania czegoś i uwolnienia się od czegoś, tak? To, co jest tutaj napisane na tej karcie dla Was, to no, gdzieś tam spoglądam wstecz ze współczuciem dla siebie, ze zrozumieniem dla siebie, rozgrzeszam siebie, wybaczam sobie, tak? Ale sama karta też mówi o ewolucji świadomości. Zatem ja mam wrażenie, że Wy możecie mieć takie poczucie, że rozsądek i zrozumienie i wiedzę, którą zyskaliście poprzez ostatnie doświadczenia, pomagają Wam wdrożyć jakiś porządek w Wasze życie, tak? Więc tutaj warto się skupić na swojej ścieżce i nad podjęciem konkretnych działań dalej, bo macie jakieś zrozumienie tego, co się działo. Oczywiście jako karta dnia, czy kwestię weekendu, tak można powiedzieć, 2 dni, to ta karta zawsze mówi o tym, że znajdujemy jakieś wyjaśnienie, rozwiązanie problemów, konfliktów. Musicie mieć otwarte oczy, wypatrywać okoliczności, które będą Wam sprzyjały, żeby po prostu się od czegoś uwolnić, coś rozwiązać, coś wyjaśnić. Bądźcie uważni, bo ja mam wrażenie, że ten weekend może Wam pomóc zakończyć pewne sprawy, które ciągnęły się już dłuższy czas. To, co tutaj, tak jak powiedziałam, jest napisane dla Was, no spoglądam w przeszłość tak ze zrozumieniem dla siebie, ze współczuciem dla siebie, wyzwalam siebie z tej sytuacji. Zatem myślę, że dobra informacja, bo naprawdę coś, co mogło się ciągnąć i było trudne, no zbliża się do końca. Miejcie oczy otwarte szeroko, bo ten weekend powie Wam, da Wam podpowiedzi, jak się z czegoś wydostać. Bliźnięta, król kielichów. Kochani, no król kielichów zawsze gdzieś tam mówi o mądrości wewnętrznej, o współczuciu, ale tutaj to jest karta własnego spokoju, tak? Bo król kielichów bardzo często mówi o osobie, która oczywiście kocha bezwarunkowo, ale to jest osoba bardzo dobra, osoba dyplomatyczna, osoba bardzo wrażliwa, ale która jest dojrzała, zatem ta wrażliwość tutaj nie powoduje jakby pęknięć, tak? To jest osoba niezawodna, bardzo pomocna, współczująca, taktowna, łagodna, tak? Osoba, która chroni bliskich, ale osoba, która też ma bardzo mocno poukładane swoje sprawy emocjonalne. Zatem tutaj ta karta prosi, żeby poświęcić troszkę więcej czasu na spokój wewnętrzny, na Na to, żeby być swoją własną kotwicą, dosłownie tak jak tutaj jest to napisane, żeby zrozumieć, że wszystko, czego pragniemy, posiadamy wewnętrznie. Sama ta karta jako karta dnia czy weekendu w tym wypadku bardzo często mówi o tym, żeby z pełną świadomością zrozumieć swoje uczucia, nie ukrywać swoich emocji ani przed sobą, ani przed innymi. Mam wrażenie, że to jest dobry czas na to, żeby powiedzieć innym, jak ich szanujecie, kochacie, ale wy także możecie, prawda, poprzez ten weekend usłyszeć takie właśnie wyznania. Ja mam wrażenie, że dla niektórych tutaj jest możliwość spotkania mężczyzny, który może odegrać właśnie dużą rolę w waszym życiu. Uważam, że musicie pozostać wierni swoim uczuciom. Nie bądźcie zbyt nadwrażliwi, bo to nie król kielichów. Bądźcie swoją własną kotwicą, dosłownie. Myślę, że bardzo, bardzo fajny weekendowy, no powiedziałam w tym dniu, w ten weekend. Myślę, że bardzo sprzyjająca, spokojna energia. Tutaj kwestie związkowe miłości też mogą wyjść na pierwszy plan. Rak. Piątka mieczy. Raczki drogie, uwaga na konflikty. Po co? Nie ma sensu. Uwaga, bo w piątce mieczy ja zawsze ostrzegam, że możemy się z kimś nie rozumieć i z tego tytułu może się pojawić konflikt, bo sama piątka mieczy bardzo często mówi o jakimś niepowodzeniu, o niepokoju, o niezgodzie, o chciwości, o poczuciu porażki albo chęci gdzieś tam podkopania pod kimś dołku, tak? Czyli bardzo trudna energia. Jeżeli chodzi o kartę dnia, czy kartę weekendu w tym wypadku, no to nie będzie to raczej weekend spokojny, tak? Może być konfrontacja z kimś, możecie poczuć się przez kogoś oszukani, wy możecie jakimś mięsem w kogoś rzucić, gdzieś tu jakieś plotki się pokazują, tak? Ja bym powiedziała, no uważajcie, żeby się tutaj nie angażować za bardzo w takie relacje, ani w za bardzo jakieś takie podejrzane właśnie tego typu sprawy, bo może być z tego tytułu cierpienie, tak? Pracujcie nad swoimi granicami własnymi, nie pozwólcie, żeby ktoś tutaj wam chciał, no może chcieć, ale żeby nie wbijał tego noża w plecy, ale także wy uważajcie, żeby chęć zemsty was nie zdominowała, bo przy tej karcie też to może się dziać, chociaż tutaj mam napisane uleczę siebie. Także może być tak, że poczujecie się zranieni, ale macie szansę jeszcze tego uniknąć, tak? Nie angażujcie się w jakieś takie dziwne kłótnie, sprawy, pomówienia, żeby nie ucierpieć, tak? Karty mówią, że jeżeli teraz czujecie, że jesteście w jakikolwiek sposób zranione, raczki, to jest dobry weekend na to, żeby gdzieś tam odbudować siebie, swoje samopoczucie emocjonalne, no i po prostu nie angażować się za bardzo w tę energię smutku i porażki. To nie jest porażka, uleczycie swoje serduszko, pójdziecie dalej. No. To co? Rak? No to lew, jestem ciekawa. Król denarów. No u lwa jak zawsze powodzenie. Przede wszystkim zaznacza się tutaj mężczyzna, który może gdzieś tam odegrać jakąś dużą rolę poprzez ten weekend dla Was. Moje drogie lewki. Ta karta mówi, jestem pewny własnego życia we wszechświecie. Król denarów bardzo często właśnie symbolizuje potrzebę poczucia bezpieczeństwa i dążenie do tego. Jeżeli chodzi o osobę, to mamy tu osobę no po prostu niezawodną, bardzo praktyczną, która jest bardzo przyjazna, jest lojalna, jest niezawodna, po prostu radzi sobie świetnie w życiu. Jest to ktoś, kto niebywale osiągnął sukces, bo ma silny charakter, nie bał się ciężkiej pracy, był lojalny i pewny siebie, tak? I teraz tak, bądźcie wierni swoim ideałom. Nie poddawajcie się, jeżeli czeka Was dużo pracy. Może być weekend pracowity, ale jeżeli wiecie, co chcecie osiągnąć, macie silny charakter, lewki. Wy jedne ze znaków, które mają najsilniejszy charakter. Nie bójcie się ciężkiej pracy. Ja wiem, że weekend nie jest o pracy, ale czasem trzeba praktycznie podejść do życia, żeby tutaj sobie coś wybudować konkretnego, tak? Jako karta dnia, czy karta w tym wypadku weekendu, Król Denarów może mówić o przyjrzeniu się już rezultatom swojej pracy, bo tutaj się już jakieś pojawiają. Już może być jakieś podsumowanie, już może być zrozumienie, kiedy cieszymy się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, widzimy zasoby, może pieniążki przychodzą, tak? To jest weekend, ja mówię tak, zawsze pracujcie, nie odpuszczajcie tego celu, ale teraz możecie sobie tak powolutku spocząć na laurach i pocieszyć się trochę tym sukcesem waszym, bo ja mam wrażenie, że bardzo ciężko pracujecie na to, żebyście byli w miejscu, tak, w którym jesteście. Nie bójcie się długiego oczekiwania na satysfakcję wokół tej karty, bo to jest dla Was opłacalne. Jestem pewien mojego miejsca we wszechświecie. Wiecie, na co pracujecie, nie odpuszczajcie. Bardzo ważna relacja z mężczyzną. Warto przyjrzeć się relacji z ojcem, bratem. Mężczyzna zna w waszym otoczeniu. Warto porozmawiać z taką osobą. To co? Idziemy dalej. Dalej mamy pannę. As kielichów. As kielichów. Spodziewajcie się wyznań miłości. Może wy chcecie komuś wyznać tę miłość, może was tutaj coś inspiruje do tego, ale ogólnie pamiętajcie, As kielichów zawsze mówi o radości, o szczęściu, o bogactwu uczuć i emocji, o miłości, o intuicji również bardzo mocno, bo tutaj jest napisane: witam nową miłość i ufam temu, co ze sobą przynosi, tak? Jako karta dnia czy karta weekendu w tym wypadku, no to jest karta, myślę, że no może być wyznań miłosnych, no może być. Oprócz tego oczywiście to jest zapowiedź spełnienia marzeń emocjonalnych waszych, tak? Nowych możliwości, obiecujących propozycji w związku z tym. To jest szansa też na wybaczenie, pogodzenie się z kimś, tak? I rozwiązanie problemów, jeżeli do tej pory jakieś były emocjonalne. No kochani, czerpcie z tego źródła, bo jest przed wami źródło miłości, więc myślę, że dobry weekend na to, żeby tę miłość komuś wyznać, ale też żeby ją przyjmować. No, super to wygląda. Łyk wody i przechodzimy dalej.
Okej, co dalej? Waga, dwójka kielichów. <laughs> U panny as kielichów, u was dwa kielichy. Słuchajcie, kochani, dwójka kielichów tutaj jest kartą, która mówi: jestem warty najgłębszej miłości, tak, jaka może istnieć. Jestem warty tego wszystkiego, więc może być taki moment, jako w związku z tym, że tutaj się pojawia taka rada, może być moment, kiedy bardzo potrzebujecie towarzystwa innych. Może być moment, kiedy potrzebujecie zgodności emocjonalnej, przeżywania miłości z kimś. Pytanie, czy taka osoba jest w waszym towarzystwie. Jeżeli jest, to uważam, że ta karta dla was może być symbolem na ten weekend dobrych stosunków między ludźmi, poczucia bratniej duszy, tak? I gdzieś tam jakiejś serdeczności między wami a jakąś osobą, bo tutaj jesteście we dwoje. Ja mam wrażenie, że ogólnie ta karta symbolizuje, że ten weekend może być no gdzieś tam mocno naszpikowany takimi sprawami związanymi z uczuciami, z waszymi bratnimi duszami. Jest szansa poznać tutaj swoją bratnią duszę jak najbardziej. Uważam, że weekend może być pełen miłości, harmonii. Bardzo piękny weekend przed wami, ale jeżeli niektórzy czują się samotni, no to tu jest rada, tak? Żeby starać się wyjść do ludzi, żeby porozmawiać z kimś, z kim się rozumiecie, bo jesteście warci tej miłości, trzeba temu zaufać, bo miłość puka do waszych drzwi, mocno to czuję. Cieszcie się tym, co przynosi wam życie w partnerstwie, co przynosi wam miłość. Jeżeli tej miłości jeszcze nie ma, warto się na nią otworzyć, bo ja czuję, że już blisko, że już niedługo. Także myślę, że dla was piękna karta się tutaj pojawiła. Dobrze, idziemy dalej. Skorpion. Dobrze mówię? Chyba tak. Cztery miecze. No i teraz tak, czy wy już nie mieliście? Nie miałyście czwórki mieczy? Nie, chyba nie. Kochani, czwórka mieczy jest kartą, która wręcz prosi, żeby sobie odpocząć. Dosłownie tak, bo czwórka mieczy zawsze symbolizuje potrzebę odzyskania sił, odpoczynek, często kwestia leczenia ciała, tak, czyli osłabienie fizyczne, potrzebę bezczynności, dosłownie. I właśnie jako karta dnia, czy w tym wypadku weekendu, czas na zahamować po prostu realizację pewnych spraw. Mam wrażenie, że zastój jest potrzebny, że pojawia się potrzeba odłożenia czegoś na potem i to może być dlatego, że na przykład czujemy się słabsi fizycznie, więc musimy odwołać pewne rzeczy, ale też pewne rzeczy mogą się specjalnie zatrzymywać, żebyśmy zregenerowali swoje siły, bo o tym jest ta karta. Także Skorpiony, bardzo proszę, dajcie sobie tyle czasu, ile potrzebujecie, żeby zrewitalizować swoje siły. Sama ta karta zawsze mówi, żeby znaleźć czas dla siebie, wyłącznie dla siebie, odprężyć się i naładować na nowo swoje akumulatory. Także jeżeli coś tutaj się nie pojawia, jeżeli macie wrażenie, że coś nie przyszło, a miało przyjść, że coś się zatrzymało, no to trzeba temu zaufać, bo to jest moment na odpoczynek dla Was. Także chyba świetna karta na właściwym miejscu, bo weekend miałoby też do tego służyć. Strzelec. Cesarzowa, świetna karta, bo wygląda na to, że jesteście niezwykle kreatywni. No tutaj ewidentnie cały weekend może być jakby Ważny w ramach relacji z kobietami i Was, kobiety, jako matki i żony, bo to się tutaj mocno rysuje. Natomiast to, co tutaj jest napisane na tej karcie, kreuje, co sobie wybieram, tak? I z naturalnością i przyjemnością. No po prostu karta olbrzymiej kreatywności, nakładu, olbrzymich pomysłów. To jest zawsze płodność. Czy to płodność chodzi o dzieci? No tak, może niektórzy mają szansę, może przyjść informacja o tym, że jakaś kobieta w ciąży w waszym otoczeniu. Ale to jest ogólnie dobrobyt, tak? To jest obfitość materialna, to jest talent, to jest umiejętność znajdywania rozwiązań, to jest poczucie świadomości piękna, miłości, zadowolenia i tak tutaj tyle obfitości, że aż chce się tworzyć, więc bardzo energia twórcza. Więc jako karta dnia czy weekendu w tym wypadku, no cieszcie się tym dniem, bierzcie ile się da, bo macie mnóstwo twórczych pomysłów. Myślę, że to, o czym sobie myśleliście wcześniej, co sobie planowaliście, no może mieć szansę się w końcu realizować, bo karta cesarzowej bardzo często mówi o tym, że znajdujemy dla siebie rozwiązanie i drzwi. Ja mam wrażenie, że każde działanie rozpoczęte teraz ma szansę na powodzenie, więc tutaj trzeba korzystać z tej energii. Czerpcie z tego, co Wam daje życie, co Wam daje świat, bo tutaj są nieograniczone źródła i twórzcie, twórzcie i jeszcze raz twórzcie. No, bardzo kreatywna energia, super. Koziorożcu, co my tu mamy? Król mieczy, no i co? Ponownie król mieczy, bo pojawił się już król mieczy. Kochani, znowu bardzo mocno zaznaczone sprawy oficjalne wokół Was. Sam Król Mieczy zawsze jest kartą, która symbolizuje jakby osobę bardzo sprawiedliwą, specjalistę w danej dziedzinie, tak? Czy to lekarz, czy urzędnik, osoba wykształcona, osoba, która posiada olbrzymią wiedzę, osoba też humanitarna, nie zapominajmy, że to wodnik. Natomiast jako karta dnia czy weekendu w tym wypadku, no trzeba po prostu gdzieś tam poprzez ten weekend, poprzez to, co będzie się działo, opierać się na swojej wiedzy. Warto tutaj korzystać z faktów, z logiki, zaplanować sobie coś, bo może się pojawić jakiś problem. Obok Króla Mieczy trzeba rozwiązać jakiś problem. Jeżeli brakuje Wam jakiejś wiedzy, warto gdzieś tam porozmawiać z jakimś specjalistą w danej dziedzinie. To, co tu jest napisane, ufam moim możliwościom do podejmowania strategicznych decyzji, czyli rozsądek, logika, konieczność dokonywania wyboru wszystkich w oparciu o racjonalność. No. Umowy mogą być podpisywane, może coś będziecie kupować, to uważajcie, żeby mądrze, prawda, tutaj zadziałać. Wodnik, 9 kielichów. No weekend dla Was genialny. Dziewiątka kielichów jest świetną kartą na weekend, bo to jest karta przepychu wręcz. Sama dziewiątka kielichów zawsze mówi o takiej wolności, z którą możemy robić co chcemy, o poczuciu sukcesu życiowego, tak, o szczęściu emocjonalnym, o zadowoleniu, o jakiejś takiej wygodzie wewnętrznej, ale zawsze trzeba mieć tutaj na uwadze, żeby to nie było przerysowane, tak, bo to może być trochę na pokaz. Jeżeli chodzi o kwestię weekendu, kochani, no świetny czas, żeby spędzić ten czas na robieniu tego, co lubicie, czy to są spotkania z przyjaciółmi, czy to jest, nie wiem, uprawianie jakiegoś sportu, no po prostu róbcie, co chcecie, co Wam dusza podpowiada, bo tu chodzi o Wasze zadowolenie emocjonalne i to często wynika z różnych sytuacji, czyli niektórzy chcą coś tworzyć, niektórzy chcą się spotkać z przyjaciółmi, tak? Zatem tutaj jak najbardziej sprawiajcie sobie przyjemności, no powiem tak, wierzę, przepraszam, ufam przepływowi życia, idźcie na fali, idźcie na fali i róbcie to, gdzie Was niesie, no. Super weekend. I co? I rybeczki. 9 mieczy. Czym się tak ryby martwicie, co? Rybki się czymś martwią ewidentnie, bo sama dziewiątka mieczy bardzo często mówi o jakimś takim zwątpieniu, o poczuciu niewiedzy, o poczuciu wątpliwości, które nas tak dręczą, że niektórzy mogą nawet nie spać, bezsenność się może pojawić, bo jest jakiś ciężar wewnętrzny, jakieś dręczące pytania w głowie na temat najczęściej tego, co się jeszcze nie wydarzyło. Więc ta karta na pewno nie jest symbolem najłatwiejszych dni, prawda? Mogą się pojawić jakieś takie czarne myśli w waszej głowie, poczucie jakiegoś niebezpieczeństwa, chociaż najczęściej to jest właśnie w głowie, tak? Więc ta karta sama w sobie zawsze radzi, żeby ufać obecnemu momentowi. Bądźcie zawieszeni tu i teraz, nie wybiegajcie w przyszłość, nie próbujcie wymyślić do przodu, jak coś ma się rozegrać, jak coś ma wyglądać, bo to jest absurd. Życie jest, jakie jest, wierzmy to, co jest. Nie ma sensu się nakręcać, nie ma sensu tutaj nie spać ze stresu, no po prostu to tylko Wam zabiera energię. Jeżeli jednak macie jakieś bardzo mocne niepokoje w ramach tego, co może się wydarzyć wokół Was, ta karta zawsze prosi, żeby porozmawiać z kimś bliskim, żeby powiedzieć o swoich niepokojach, bo zrzucicie z siebie ten ciężar. Jeżeli o tym powiecie na głos, to nie będzie potrzeby, takie odczuwam wrażenie, ciągle myślenia o tym, tak? Zatem podzielcie się swoimi niepokojami z kimś, jeżeli są bardzo silne. Ale sama ta karta mówi, ufaj temu, co się dzieje, to jest proces, teraz jeszcze nie wiesz, przyjdą informacje, wszystko się wyjaśni, będzie okej. Nie zakładaj do przodu, nie próbuj wymyślać do przodu i tak nic nie wymyślisz. Lepiej dla Ciebie, jak sobie po prostu odpoczniesz, pomedytujesz, zregenerujesz siłę, nie wchodź w te zmartwienia i wątpliwości. No, kochani, życzę wszystkim udanego weekendu i pozdrawiam Was serdecznie.